Cześć, jesteśmy Warszawsko-Lubelska Orkiestra Dęta i dzisiaj nauczymy Was oberka. Oberek to popularny na polskiej wsi taniec trójmiarowy, wirowy, który jak się okazuje był też grywany przez orkiestry dęte. Ten oberek nosi tytuł Kowalski i pochodzi z repertuaru nieistniejącej już orkiestry dętej z Jędrzejówki, ale jej kapelmistrz Józef Czerw obecnie prowadzi orkiestrę dętą w nieopodal położonym Goraju. Ten oberek jest jednym z prostszych, jednak ma swoje meandry i postaramy się Was przez nie przeprowadzić. Najpierw poglądowo zagramy ten utwór wspólnie, a później w poszczególnych partiach, w sekcjach, tak żebyście mogli się go z nami nauczyć. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.